Witam Was serdecznie w kolejnym moim vlogowaniu, powrocie, znaczy relacjonowaniu może powrotu, powrotu do, do domu, do domu. Słuchajcie, moi drodzy, po pierwsze jakaś autopromocja by się przydała, więc serdecznie Was, Was witam na kanale To Musi Się Udać, gdzie ja y, pokazuję cały swój, swój, że tak powiem, y, całe swoje życie dziewiętnastoletnie w Anglii. No i e, budowę swojego domu, jak z, no i oczywiście będę, będę starał się Wam naświetlić, jak to, jak to wygląda ten cały mój, że tak powiem, progres powrotu do Polski. E, słuchajcie, moi drodzy, lata dziewięćdziesiąte, <laughs> lata dziewięćdziesiąte. Jako że ja jestem rocznik osiemdziesiąty drugi, także lata dziewięćdziesiąte nie są dla mnie <laughs> obce, bo w tych latach się wychowywałem i powiem Wam szczerze, powiem Wam szczerze, że te, te lata yy, mnie tak zahartowały, może do brzegu, o co chodzi. Większość naszych rodaków, słuchajcie, większość naszych rodaków boi się wracać do domu, do Polski, do domu, tak, i to ja to nie mówię, bo niektórzy co tam zostają i to nie ma, że ja nie mam z tym żadnego problemu, nie? Żeby zaraz nie było, że mam jakiś z tym problem. Nie mam z tym żadnego problemu. Jeżeli ktoś sobie chce zostać i tam jakieś tam, wiecie, nie, nie, nie wszyscy, nie wszyscy pracują w fabrykach. Ja nie pracuję w fabrykach, od razu mówię. Nie wszyscy robią jakieś tam inne rzeczy, żeby, żeby gdzieś tam sobie poustawiali te życie i sobie fajnie żyją i, no i super, ja się, ja się z tego cieszę, nie? Ale o co mi chodzi dokładnie, nie? Większość z naszych na przykład, ja powiem może na swoim przykładzie, jeżeli masz tam czterdzieści lat yy, i już tam masz swoją pracę i w ogóle osiadłeś się na, na tej, na tej, że tak powiem, w tej robocie, tak, tak brutalnie mówiąc. I proszę ja ciebie, nie masz ochoty już nic zmieniać. Nie masz już ochoty nic zmieniać, tak? A czemu nie masz ochoty nic zmieniać? Bo, bo się boisz, tak? Bo się boisz zmian. Bo się boisz zmian i, i po prostu, może inaczej, boisz się wyjść ze swojej strefy komfortu, yy, zaczynać, boisz się, wiesz, w wieku czterdziestu lat, gdzie ja pracę znajdę, gdzie to, gdzie tamto, nie? Słuchajcie, rocznik osiemdziesiąty jest tak zahartowany, że takich rzeczy się nie boi, nie? Że takich rzeczy się nie boi. I ja pochodzę z czasów, które, które naprawdę kształtowały ludzi, kształtowały charaktery przede wszystkim, kształtowały charaktery. I te charaktery były tak, tak, przynajmniej tak mi zostało, tak mocne, że ja się mało rzeczy boję. Ja z życia, które jestem w Anglii na przykład, które mam, ja mam normalne życie, ja normalnie funkcjonuję, normalnie pracuję, normalnie mogę sobie żyć, ale to nie jest już dla mnie, nie? To już nie jest dla mnie, ponieważ ja idę już w całkiem innym kierunku. Ja w życiu chcę coś jeszcze innego robić, nie, nie, nie wyobrażam sobie życia e, na przykład w Anglii, takie, no, no tutaj nie ma nic takiego, co, co, co będzie, byłoby mnie w stanie zatrzymać, tak? Byłoby mnie w stanie zatrzymać.
I lata dziewięćdziesiąte, moi drodzy, właśnie tak mnie zahartowały, że ja się nie boję swoich zmian w swoim życiu, tak? Bo większość ludzi się boi zmian w swoim życiu i raczej, raczej siedzą, siedzą, bo siedzą, nie mają za dobrze, ale siedzą, a jeszcze jak słuchają swoich doradców, doradców dookoła, doradców dookoła, którzy tak naprawdę też nic nie mają i też siedzą i opowiadają te, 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 te różne bzdury na temat, na temat, wiecie, ja zarabiam tyle i tyle, ja zarabiam, bo to my, my Polacy mamy taki, taki tendencję taką, że my strasznie lubimy, słuchajcie, strasznie lubimy pytać się, kto ile zarabia, kto ile to robi, kto ile tamto robi, że, <laughs> że gdzie, skąd jesteś i w ogóle, tak? Moi drodzy, lata dziewięćdziesiąte zahartowały mnie, czekajcie, puszczę, zahartowały mnie tak bardzo, że ja na przykład doszedłem do wniosku w swoim życiu, że dziewiętnaście lat mieszkając w Anglii, doszedłem do wniosku w swoim życiu, że ja już, ja już mi tutaj nic nie pasuje, ja już ustałem i tak wiecie, zaraz tam się znajdą osoby, które będą zaraz opowiadały, że tak, bo masz się rozwijać i to, stary, tak jak ja się rozwijam, to, to, to połowa ludzi tutaj to się tak nie rozwija, tak? Połowa ludzi się nie rozwija. Ja tam oczywiście nie robię siebie Ivanhoe, nie wiadomo kogo, ale, ale to jest dla mnie za mało, nie? To jest dla mnie za mało. Może niektórym ludziom to pasuje, nie ma problemu. Ja się nie boję swoich zmian, nie boję się powrotu do Polski, nie boję się, nie boję się niczego, co, co, czego inne, inni się boją, bo większość z naszych, z naszych rodaków mówi o pieniądzach, a że zobaczysz pieniądze, zobaczysz to, zobaczysz ta, tamto. No ja pochodzę z lat dziewięćdziesiątych, że ja wiem, jak pieniądze zarabiać, no. Ja wiem, jak pieniądze zarabiać, także wiecie, ten charakter, ten charakter jest tak zbudowany mocno, że słuchajcie, ja bym pojechał na Antarktydę, ja bym pingwinom, pingwinom lód sprzedawał, wiecie o co chodzi? Więc raczej mi takie rzeczy nie, nie, nie grożą, ja się, ja się nie, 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 nie boję, no lata dziewięćdziesiąte mnie nauczyły, nauczyły mnie, wiecie, kiedyś to, kiedyś to w ogóle było całkiem inaczej, nie? Kiedyś, słuchajcie, ja wam powiem tak, bo ja tak skaczę zawsze z tematu na temat, ale ja wam powiem tak, kiedyś to w latach dziewięćdziesiątych to było kompletnie inaczej, na, inaczej, tak? Dzisiaj ta, ta młodzież dzisiejsza, nie, ja już jak stary dziadek gadam, ale dobra, ta młodzież dzisiejsza jest tak rozbezpieczona, oni mają tak wszystko podane na tacy, że oni dalej narzekają, nie? Ja na, na, na przykładzie mojego kanału, czasami ludzie przychodzą do mnie na kanał, tak? Na, na live, zapraszam na live, bo czasami jest gorąco, yy, i zaczynają opowiadać te swoje rzeczy. A, zobacz to, to, a tamto, tamto. I słuchajcie, yy, dzisiejsza młodzież, dzisiejsza młodzież, która yy, ma podane wszystko pod nos, wszystko. Żyją w czasach telefonów i w ogóle internetu i w ogóle, i w ogóle y, używają w ogóle słów, których nie powinni używać, bo w latach dziewięćdziesiątych jak do kogoś powiedziałeś frajer albo coś, to była listwa od razu.
Była listwa od razu i yy, wiecie, no trzeba było ważyć słowa, tak? Trzeba było ważyć słowa. Nie było czegoś takiego jak teraz, nie wiem, szesnastolatek opowiada sześćdziesiąt, to on nawet nie wie, co to w ogóle znaczy, wiesz, o co chodzi. On, to połowa, połowa z tych ludzi to, to jest tak nieogarnięta życiowo, że aż... Czekajcie, bo ten mi puszcza. Yy, nieogarnięta, bo ludzi, tych dzieciaków jest nieogarnięta życiowo, że oni nie ogarniają swojego życia w ogóle, nie? Także yy, do brzegu, żebyście wiedzieli, o co chodzi, tak? Ja wracając do, do, do Polski, to tutaj jest, tutaj jest siła charakteru, moi drodzy. Tutaj jest siła charakteru, tak? Ja wiem, jak sobie zarabiać. Ja przyjechałem do, słuchajcie, ja przyjechałem do Anglii z jedną siatką, tak, bez języka, bez niczego, dziewiętnaście lat tu przyszłem. To wy myślicie, że ja do Polski pojadę i ja nie przeżyję w Polsce? Pewnie, że przeżyję w Polsce, bo ja jestem z lat dziewięćdziesiątych. Jestem z lat dziewięćdziesiątych. Ja wiem, jak, jak robić. Ja nie siedzę, nie płaczę, nie opowiadam, o Jezu, jak mi ciężko, jak mi źle. Nie, po prostu wstaję i idę. Tak, tak, to są lata, lata, które mnie zahartowały, tak? Czyli ci ludzie, którzy, którzy wiesz, tam są już, tam nie wiem, na dwa tysiące się urodzili czy coś, to co oni wiedzą o życiu? Co oni wiedzą? Oni nic nie wiedzą o życiu. Wszystko pod nos podane i tyle. Ja się cieszyłem, słuchajcie, jak moja mama banany kupiła, kiedyś przyniosła, to ja się z bananów cieszyłem, z pomarańczy <laughs> się cieszyłem. Takie czasy były, a nie opowiadanie tych bzdury. I przede wszystkim jedną bardzo, jedna bardzo ważna rzecz chciałbym powiedzieć. Ja, ja do Polski nie wracam dla pieniędzy, ja nie gonię już za pieniędzmi. Ja nie gonię już za pieniędzmi. Dla mnie pieniądze yy, są tylko dodatkiem do życia, dodatkiem do życia. Ja nie będę przez to szczęśliwszy, że będę miał więcej, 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 mniej. Mi ma wystarczyć na normalne życie i tyle, tak? I, i tyle. Ja nie wydaję, nie wydaję milionów, nie wydaję zaraz, wiecie, idę do sklepu i, i wiecie, opowiadanie bzdur. Co do, co do, słuchajcie, co do yy, na przykład charakteru, na przykład jak ja tutaj bardziej, bardziej mi tutaj chodzi o to, czekajcie tam, aha, bardziej mi chodzi o to, na przykład yy, odzywanie się ludzi, kurde, bo tam, do, wiecie, ja zawsze się odnoszę do komentarzy, nie chcę tam przytaczać wszystkich komentarzy, bo to nie ma w ogóle sensu, bo by mi zeszło tutaj zaraz pół dnia. Do na przykład, yy, a przyjedziesz do Polski, zobaczysz, jak w Polsce ludzie się do siebie odnoszą. Ja ich pacyfikuję od razu. Ja nie dyskutuję z ludźmi, którzy, którzy są yy, jacyś wobec mnie, taka zła energia wobec mnie jest, ja to widzę od razu, bo ja, ja mam ten talent, że ja idiotę poznam z daleka, nie? <laughs> Idiotę poznam z daleka, bo mam ten talent, więc Więc ja się nie otaczam takimi ludźmi. Wiecie o, o co chodzi? To właśnie, tak mnie właśnie wychowały lata dziewięćdziesiąte. Odróżnić łba od normalnego człowieka, tak? Normalnego. I to odrażasz selekcję od razu, selekcję od razu robisz, tak? Także tak jak właśnie mówię, że ludzie, którzy, którzy gdzieś tam się urodzili, ja nie mówię wszyscy oczywiście, niektórzy są naprawdę ogarnięci, ale ci, co się urodzili w latach dziewięćdziesiątych, znaczy urodzili, ci, ci co są rocznikiem, wychowali w latach dziewięćdziesiątych, są tak mocno zahartowani, bo do brzegu, o co mi chodzi. Yy, tak mocno zahartowani, że na pewno sobie w Polsce poradzą po powrocie po dziewiętnastu latach emigracji i na pewno nic im nie, raczej im nie zaszkodzi, tak? Raczej nic nie zaszkodzi. Ludzie, którzy, którzy e, nigdy nie wyjechali z Polski, tak? Nigdy nie wyjechali z Polski, tak naprawdę nie wiedzą nic o, o emigracji. Nic. Ja mieszkałem we Francji, ja mieszkałem w Niemczech, w Niemczech, w, w Anglii, trochę w, w Las Vegas mieszkałem. Ja to mniej więcej widziałem, jak ludzie żyją, na jakim poziomie, tak? Jak mieszkałem w Las Vegas, to widziałem, kto gdzie pracuje, jak, ile zarabia, tak? I, i dla mnie to nie jest żadna, żadna, słuchajcie, ja mam, mam te doświadczenie, że tak powiem, no roszczę sobie prawo po dziewiętnastu latach y, jakoś się wypowiedzieć na ten temat, także co niektórzy naprawdę błądzą jak y, psy we mgle. Psy we mgle, więc moim skromnym zdaniem, kto się wychował w latach dziewięćdziesiątych jest tak, tak zahartowany y, życiowo, że niczego się nie będzie bał. Nie będzie się bał powrotu, nie będzie się bał, y, przede wszystkim nie będzie narzekaczem, bo ja rozumiem, jak masz lat sześćdziesiąt i dostałeś samochód w kredycie i kupiłeś sobie jakiś Audi albo Mercedesa, na którego ci tutaj stać, a w Polsce byś tego w życiu nie, nie zrobił, a już nie wspomnę, że pracujesz na jakimś, jakimś, wiesz, jakiejś gównianej robocie i latasz Mercedesem, który tak naprawdę w Polsce byś tego w życiu nie kupił i ty później przychodzisz do mnie na, na kanał i opowiadasz, że w Polsce byś tego w życiu nie miał. No właśnie, no nie miałbyś w Polsce, bo jesteś za głupi, żebyś nie miał w Polsce. <laughs> Wiesz co, ja tutaj nie obrażam nikogoś, ale jak ja słyszę taki argument, to to jest naprawdę bardzo słabe, nie? Bardzo słabe. A tym bardziej, że ta, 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 takie osoby, większość ta, z takich osób to się wychowała za komuny. To wie, wie, wie jak trzeba było być zaradnym, nie? Jak było, trzeba było być zaradnym. Także do brzegu, o co mi chodzi. Lata dziewięćdziesiąte hartują prawdziwych ludzi. osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte hartowały prawdziwych ludzi. Ci, którzy są już tam po jakiejś tam sześćdziesiątce czy coś, no oni raczej nie wrócą, bo, bo co oni będą robić w Polsce, tak? Ale przynajmniej niech się nie wypowiadają. Ja tu mówię o, o tych ludzi, którzy się źle wypowiadają, bo nie wszyscy się źle wypowiadają, tak? Żeby nie było zaraz, że, że ja wszystkich do jednego wora wrzucam, tak? Yy, I o to mi tak, no, tak do, dos, dosadnie mi chodzi, nie? Kto, ktoś, ktoś jest zaradny bardzo, ogarnięty, wychował się w latach dziewięćdziesiątych, wie jak zarabiać pieniądze, tak? Wie, jak za, nie płacze, jak o Jezu, mam czterysta złotych, a idziesz do sklepu i wydajesz dwa tysiące na żart, przeżerasz dwa tysiące. Uwierzcie mi, że ja jestem w stanie, jestem w stanie na, na pewno wyżyć za tysiąc złotych miesięcznie, tak? Uwierzcie mi, że jestem w stanie wyżyć za tysiąc złotych miesięcznie, bo ja nie wrzucam do koszyka jak leci, bo ja myślę, bo ja jestem z lat dziewięćdziesiątych, ja myślę, na co wydaję pieniądze.
Także, także to takie, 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 taki mój bonus do niedzieli, żebyście mieli, żebyście mieli co oglądać, żebyście mieli co oglądać. Zapraszam na live'y, zapraszam, moi drodzy, na, do dyskusji, tak? Podzielcie się w komentarzach, jeżeli macie taką ochotę, jeżeli nie macie, to też się nie obrażę. Także serdecznie pozdrawiam i jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału, To musi się udać, gdzie ja wracam do Polski po dziewiętnastu latach emigracji. Buduję swój dom i pokazuję, że tak naprawdę emigracja już się skończyła, można sobie mieszkać za granicą, można sobie tutaj funkcjonować, ale zarobkowo to musisz naginać, naginać, jak, <laughs> jak już, już nie będę mówił jak no. <laughs> Także bo trzeba być poprawnym politycznie. Więc trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i dziękuję za każdą subskrypcję. Trzymajcie się.